Witajcie kochane. Dzisiaj zrobimy pranajamę dla kobiet. Ta pranajama ma na celu doenergetyzowanie naszego organizmu i leczenie. Dlatego jeżeli macie jakieś problemy w ciele, to pomyślcie sobie nad intencją uleczenia danego obszaru w ciele i będziemy tą pranajamę wykonywać w następujący sposób. Siadamy w pozycji półlotosu lub w pozycji łatwej, jedna noga przed drugą. Dłonie będą się stykały w takim kwiecie lotosu. Zwróćcie uwagę na to, żeby łokcie stykały się, potem idą przed ramiona na całej długości i taki kwiat lotosu, który łączy kciuki i małe palce. I teraz jeżeli będziemy wykonywać tą mudrę, to zobaczycie, że nasze ramiona idą w dół, wyciągamy uszy, odciągamy od ramion, wydłuża się nasza szyja. Staramy się, żeby kciuki były pionowo, tak, żeby były przedłużeniem klatki piersiowej i automatycznie odciągają nam się właśnie ramiona od uszu. I teraz wzrok będzie skupiony tutaj w punkcie, gdzie łączą się małe palce. Jeżeli macie te małe palce połączone, to tutaj pomiędzy nimi robi się taka jakby malutka literka V. No dosłownie to jest, wynika ona <laughs> z tego zaokrąglonego kształtu małych palców i to V to będzie punkt naszego skupienia wzroku. Więc jeszcze raz robimy mudrę, łączymy łokcie przed ramiona, kwiat lotosu, kciuk, kciuki połączone, wyprostowane, wzrok skupiony pomiędzy małymi palcami na samym czubku, w tej literze V w zagłębieniu. I teraz będziemy robić wdech, patrząc właśnie pomiędzy te palce w tym punkcie V. Jeżeli weźmiemy wdech, to wstrzymujemy powietrze, przykładając czubki kciuków do nozdrzy, tak żeby zatkać dziurki nozdrzy. I w tej pozycji będziemy wytrzymywać z tym na, na wdechu, na zatrzymanym wdechu najdłużej jak to możliwe. I w momencie, kiedy już nie będzie to dłużej możliwe, delikatnie odciągamy palce, całą mudrę, tak żeby swobodnie wydychać powietrze. Niech trwa to również jak najdłużej. I przy kolejnym wdechu znowu zatrzymujemy ten wdech i przykładamy kciuki do nozdrzy, zatrzymując powietrze. I znowu trzymamy tyle, ile możemy i potem odciągamy kciuki i wydychamy. Ja będę mierzyć czas.
Przygotuj się i rozpoczniemy. Mudra, przedramiona i łokcie razem. Odciągamy przedramiona w dół, ramiona od uszu. Wzrok skupiony pomiędzy małymi palcami. Mudra kwiatu lotosu i weź spokojny, głęboki wdech. Niech to będzie pełen wdech, tak żeby całe płuca były wypełnione powietrzem. I kiedy już się wypełnią, wstrzymujesz powietrze, przytykając czubki kciuków do nozdrzy. I z wydechem delikatnie odciągasz, długi, spokojny wydech. Mudra cały czas jest taka sama, tylko odciągasz ją odrobinę od nozdrzy, tak żeby możliwy był wydech. I kiedy całe powietrze już jest puszczone z płuc, kolejny spokojny wdech i zatrzymanie. Kontynuuj. Pamiętaj o punkcie skupienia wzroku pomiędzy małymi palcami, czubkami małych palców, w punkcie V. Wdech niech będzie głęboki. Staraj się brać wdech do dolnych żeber.
Możesz kontynuować tą pranajamę przez jedenaście minut i życzę Ci miłej praktyki.